No i jestem na miejscu. Jest godzina siódma trzydzieści rano. Minus dwa stopnie, zimno. Patrzę, czy da się wbić szpadel. Da się wbić. Dobra, Sergi już tam walczy. Dzisiaj jesteśmy na nowym miejscu. Nie wiadomo, czy coś wyjdzie, ale mam nadzieję, że coś fajnego się trafi. Dobra, żeby nie przedłużać, do pierwszego dołka. No, Sergi, ile tu jest? dziesięć minut?
Pięć.
pięć minut i na tym polu już jest medalik. Aluminium było aluminium, ale jest. Dobra, ale idziemy na inne pole zobaczyć, nie? Zobaczymy, czy da się w ogóle tam kopać, czy nie jest zasiane.
No.
No i takie pole koło lasu. Tam żeśmy wystartowali. No, jakieś kilkaset metrów przeszliśmy i jest pierwsza, pierwsza moneta. I to będzie, widzicie, rant ząbkowany. Będzie P R L, podejrzewam, że to chyba dwa złote aluminiowe z P R L-u. Coż my tu mamy? Jest orzeł, tak jest, dwa złote, tak zwane jagody. Niestety dość jałowe te pola. Ma nawet mało śmieci. Tam widzę sarenki brykają, nie wiem, czy widać. Także będziemy zmieniać miejscówkę. No tutaj jeden grosik chyba P R L-u mi wpadł. Także do zobaczenia w nowym miejscu. A dzisiaj jak na razie posłucha straszna. Jesteśmy już na trzecim miejscu, na trzecim polu. Na pierwszym polu to, co widzieliście, tam dwa złote, grosik. Na drugim polu kompletnie nic nie wyszło, tam Sergi coś znalazł jakiegoś sasa. Nie, sapa chyba, Stanisława Augusta. Żeśmy się wycofali. No a teraz jesteśmy na trzecim polu. Sergi tam idzie. A mój pierwszy sygnał to patrzcie, taki sosik. Podejrzewam, że to był guzik, bo tu chyba łóżko urwane. Ale widać, że coś starszego, cieniutkiego. Fajna rzecz, jakiś kwiatuszek. A spójrzcie, tam daleko stoją auta.
Ile? Kilometr? No nie, kilometr może nie ma. I nic. Dopiero wreszcie tutaj coś wyszło. O, myślałem, że to monetka, a to plomba. Szkoda. Szkoda, no dzisiaj cienko, cienko się zapowiada. No ale bywają i takie wypady. No, żebyście sobie nie myśleli, że same monetki wyskakują. No tak łatwo nie jest. Taka klamerka z krzączka teraz wyszła. Hmm. A często takie fanciory się wykopuje, które oczywiście zostawiamy. No pozostałości po wojnie. A czasami, tak jak tutaj widać, leżą sobie na wierzchu. Już myślałem, że będzie sreberko, a jednak nie. Patrzcie, płaski guzior z urwanym uchem. Hmm. Szkoda. Taki ładny był, amerykański. No i wreszcie będzie moniak. Alter bił na sto sześć, na srebro. I patrzcie, tak to wygląda. Czy to będzie srebro? Hmm, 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 hmm. No chyba raczej nie. Coś starego. W strasznej patynie. Na tą chwilę raczej nie do odczytania. Ale na srebro mi to nie wygląda. No niestety. Po oczyszczeniu może coś będzie widać. Chociaż dość ciężkie. No ale miedziucha też jest ciężka. Dobra. Zobaczymy później. Ale dziurka. Tu wyrzuciłem. Tu wyrzuciłem i jest moniak. Jest monetka. Cóż my tu mamy? Mhm. Chyba będzie międzywojnie. Tak jest, tak mi się wydaje. Pięć groszy. No i wreszcie pierwsza i chyba dzisiaj ostatnia boratynka, a właściwie to jej zwłoki, to co z niej zostało. Ostatnia, bo powolutku będę szedł w kierunku auta, a kawałek mam jeszcze do przejścia. No i w drodze już <laughs> do auta będzie jeszcze jedna monetka. Jeszcze jedna krągłość. Kolejne chyba pięć groszy międzywojnie.
No, taki stan nieciekawy, ale widać. Pięć groszy międzywojnie. A jeszcze nie daję za wygraną. Jeszcze jedna boratyna. Mm. A tym razem będzie coś większego. Ale miedziucha, no niestety. Coś to jest? Guzior jakiś stary. <laughs> Takie cudo, taki guzior. Nie wiem, to jakby arseniak może? Nie wiem. Bez ucha niestety. Nie wiem, czy macie wyobraźnię. Ja mam i to dużo. I to dużą wyobraźnię. <laughs> Spójrzcie na takie coś. Jak to pięknie wygląda. Prawda? No i co, wyciągamy to. Ja obstawiam, że to kawałek blaszki jest. <laughs> Podkładka. Szkoda. Dobra, czas na podsumowanie. Fanty Sergiego. Co tam? Boratyny. Jakieś miedziucha, jeden grosz. Nie miedziucha, tylko aluminium. Boratynek cztery. Cztery boratynki. O, dzisiaj. O, po pół kopiejki, dwie sztuki, medalik. Sap tak zwany. No i grosz pruski. No, także ilościowo dzisiaj żeś pokazał, kurde. Dobra, no i moje. Trochę mniej tego. Szału nie ma. Dupy nie urwało. Dwie boratynki, pięć groszy międzywojnie, dwie sztuki. Takie coś. W gnoju <laughs> jeszcze. No i guziory, takie jakieś stare. No i to są, miałem nadzieję, że będzie jakieś srebro. Niestety. No jeszcze ten grosik i dwa złote P R L u, które muszę dograć, bo zapomniałem. Także tak to wygląda. Dobra, łapka w góry, subik i do następnego.